Maszyna do ściągania ramion, czyli pullover, to genialna maszyna, która świetnie izoluje pracę mięśnia najszerszego grzbietu, gdzie pracuje on w pełnym rozciągnięciu aż do maksymalnego spięcia. Jeżeli posiadasz taką maszynę na siłowni, to możesz zrobić też to ćwiczenie inaczej. Usiądź bokiem i wykonuj ruch ściągania właśnie z tej pozycji. Ta zmiana toru ruchu pozwala mocniej zaangażować dolną część mięśni najszerszych grzbietu. Wersja ta zwiększa także zakres ruchu oraz pozwala skupić się mocniej na pracy jednej strony. Jeżeli nie posiadasz tej maszyny, a dalej chcesz zrobić to ćwiczenie, to możesz wykonać to na klasycznej maszynie do ściągania, gdzie także siadając bokiem wykonasz to ćwiczenie. Tor ruchu będzie tutaj nieco inny niż w przypadku klasycznego pullovera, ale dalej będzie to fajna, ciekawa wersja. Oczywiście nie byłbym sobą, gdybym dalej nie eksperymentował z tym ćwiczeniem i zobaczyłem tą wersję na linkach wyciągu. Muszę przyznać, że bardzo fajnie czułem tutaj pracę mięśni najszerszych grzbietu i ich rozciągnięcie, szczególnie w górnej fazie. Co można oburącz, można także jednorącz. Także sprawdziłem również wersję przy użyciu jednego ramienia i również bardzo dobrze czułem tutaj pracę mięśni najszerszych grzbietu.